Witam Was serdecznie, Justyna Dragan. Zapraszam dzisiaj do nauki zupełnie nowej, pięknej choreografii Cezarego Cesarza, do pięknej piosenki Tańczmy ile sił. Piosenka jest również yy, autorstwa Cezarego Cesarza i słowa, i muzyka, i aranżacja, i śpiew, więc dzisiaj wszystko w jednym będzie. Będziemy się uczyć teraz tańca w kręgu. Tańczmy ile sił. Będziemy mieć dwie zasadnicze części, które się będą powtarzały. Ja sobie na chwilkę to sprzątnę, żeby Wam pokazać kroki, bo niestety mam trochę mało miejsca, ale damy radę. Pierwsza część. Będziemy sobie tańczyć tak. W prawo dostaw, w lewo dostaw, w prawo dostaw, w lewo dostaw. Więc jak na razie nic specjalnie trudnego tutaj nie ma. Ale teraz idziemy sobie do przodu. Przód, dostaw, przód. I teraz będzie znowu w lewo, tym razem tylko dwa razy. W tył, dostaw, tył i znowu dwa razy. I na razie się zatrzymamy. To nie jest jeszcze koniec, ale tu się zatrzymamy. Dobrze? Czyli od początku cztery razy w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, do środka, trzy kroczki i znowu lewa, prawa, na zewnątrz, trzy kroczki, prawa, lewa. Możemy zrobić w prawo, dostaw, w lewo, dostaw. Możemy zrobić polka step, polka step, ale myślę, że to już drugi etap będzie. Na razie spróbujmy zapamiętać schemat kroków. Jeszcze raz od początku. W prawo, w lewo, w prawo, w lewo do środka. I teraz dwa. I na zewnątrz. I znowu dwa. I jeszcze raz to samo. Cztery razy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, do centrum kręgu. Dwa razy. Na zewnątrz kręgu dwa razy. A teraz dodamy sobie jemeński krok, czyli prawo lekko przesuń nogę i postaw do przodu prawą, tak? Czyli robimy raz, dwa, trzy i uwaga, tutaj dostawimy jeszcze czwarty krok na cztery dołącz.
Czyli będą cztery kroczki. Ok? I raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze, no jeszcze ze dwa, trzy razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy, cztery. I na końcu tej części dodamy sobie obrót w prawą stronę. Będziemy tańczyć progresywnie, czyli będziemy się przemieszczać. Raz, dwa, trzy, cztery. I na cztery musimy obciążyć lewą nogę, bo prawa nam będzie potrzebna. Kolejną część będziemy zaczynać od prawej nogi. Czyli jeszcze raz samą końcówkę od kroku jemeńskiego. I raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się i mamy wolną prawą. Jeszcze raz to samo. I raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się i prawa wolna. Ostatni raz i spróbujemy złączyć to wszystko w całość. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Pamiętajcie, że na końcu musi być prawa noga wolna. To będzie ten pierwszy fragment nasz. Składamy to wszystko w całość. Pamiętacie początek jeszcze? Najpierw cztery razy prawo, lewo. Prawo, lewo, prawo, lewo, do środka trzy kroczki. Dwa, jeden, drugi na zewnątrz trzy kroczki. I znowu dwa, jeden. I teraz jemeński. Raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się. I prawa wolna. Bardzo jesteście dzielni, pięknie było. Jeszcze dwa razy. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Trzy do środka. Raz, dwa, trzy. Teraz tylko dwa. Trzy na zewnątrz. Dwa. I raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się i prawa wolna. Jeszcze raz to samo, tylko teraz powtórzę dwa razy pod rząd i już nie będę wracać, tylko będę próbowała zakręcać. Od początku. Raz i drugi, i trzeci, i czwarty do środka. Raz, dwa, trzy. I dwa razy na zewnątrz. Raz, dwa, dwa razy. Jeden. I teraz uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się i od prawej to samo. Raz, dwa, trzy, cztery do środka. Raz, dwa, trzy, dwa. Raz, na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, dwa. Raz, dwa i raz, dwa, trzy i obrót. Obracamy się. I to samo. Raz i dwa i trzy i cztery do centrum. Raz, dwa, trzy. Teraz pamiętajcie, teraz są tylko dwa. Na zewnątrz. Teraz znowu tylko dwa.
I jemeński. Raz, dwa, trzy, dodaj cztery, bo tak jemeński generalnie jest na trzy kroki. Tutaj dodajemy czwarty krok i obracamy się. I ostatni raz. Raz i dwa i trzy i cztery, środek. Raz, dwa, trzy, dwa, raz, dwa, na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, dwa, raz, dwa i raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się i cztery. To jest nasza pierwsza część. Druga będzie troszkę łatwiejsza, ale ja już do drugiej to już postawię środek kręgu, ponieważ tutaj się będziemy bardziej przemieszczać. Tak jest dobrze?
Okej.
Ok, dobra. Bo teraz będziemy od prawej nogi tańczyć przeplatankę trzy razy, czyli trzy pełne przeplatanki. Prawa krzyżuje przed lewą. Pierwsza przeplatanka, teraz druga. Druga przeplatanka, trzecia przeplatanka i trzy kroczki do środka. Raz, dwa, trzy. I na cztery lewa noga nam wędruje w kierunku skrzyżowania, ponieważ ten sam schemat powtórzymy w drugą stronę. Trzy przeplatanki. Tylko teraz na lewą. Lewa krzyżuje. Pierwsza przeplatanka, druga przeplatanka, trzecia przeplatanka i na zewnątrz kręgu od lewej trzy kroczki. Raz, dwa, trzy, dostaw. I jak wisienka na torcie, progresywny obrót w prawo przez prawe ramię. Progresywny, czyli tu zaczynam, tam kończę. Raz, dwa, trzy i znowu na cztery staję na lewej nodze, żebym miała wolną prawą, bo prawa będzie potrzebna. Chwilę się zajmiemy tylko tą drugą częścią, czyli trzy przeplatanki, trzy kroczki do środka, trzy przeplatanki w drugą stronę, trzy na zewnątrz i obrót. Próbujemy. Prawa krzyżuje przed lewą. Raz, dwa, trzy, druga. Skrzyżuj i skrzyżuj. Trzecia, skrzyżuj i skrzyżuj do środka, trzy kroczki. Raz, dwa, trzy i no, moje centrum kręgu jest zagrożone. Lewą nogą przekładamy. Pierwsza przeplatanka, druga przeplatanka, trzecia przeplatanka i trzy do tyłu, dostaw i obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz to samo. Trzy przeplatanki. Pierwsza przeplatanka, druga przeplatanka, trzecia przeplatanka, trzy kroczki do środka i w drugą stronę. Lewa krzyżuje. Druga przeplatanka, trzecia przeplatanka i trzy kroczki do tyłu i obracamy się i dostaw.
I to są elementy, z których się składa nasza choreografia. Generalnie jest bardzo regularna, za wyjątkiem końca. Ale na razie będziemy sobie powtarzać dwa razy pierwszą część i raz drugą. Bo zresztą muzyka bardzo ładnie prowadzi, więc nawet nie musicie tych części liczyć. Wystarczy, wystarczy, że będziecie słuchać muzyki, ewentualnie patrzeć na mnie. Mam nadzieję, że się nie pomylę. To ja też dopiero choreografia y, została upubliczniona dopiero dziewiątego, dzisiaj jest jedenasty, więc dwa dni funkcjonuje. Y, zaczynamy. Widać mnie? Tak? Dobra. Y, zaczynamy od początku. Pierwsza część. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, do środka trzy. Raz, dwa, trzy. Poczekaj. Dwa. Raz, dwa, trzy. Do tyłu. Raz, dwa, trzy. Poczekaj. Dwa i raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się i z prawej raz i drugi, i trzeci, i czwarty. Do środka trzy. Raz, dwa, trzy. Poczekaj. Jeden, jeden do tyłu. Raz, dwa, trzy. Poczekaj. Jeden w prawo, jeden w lewo i raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się. I teraz się zmieni muzyka. To był refren. I teraz się zmieni muzyka, przechodzimy do przeplatanek. Z przodu w bok, z tyłu w bok. Druga przeplatanka, trzecia przeplatanka, trzy kroczki do środka, przełóż nogę. Tu się nie spieszymy się z tą nogą. I pierwsza przeplatanka, druga przeplatanka, trzecia przeplatanka, trzy kroczki na zewnątrz, dostaw, obracamy się. Dostaw i, i powinien być znowu refren, czyli jeszcze raz na sucho. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, do środeczka. Raz, dwa, trzy. Chwilkę poczekaj. Jeden, drugi na zewnątrz. Raz, dwa, trzy. Chwilkę poczekaj. Raz i jemeński i raz, dwa, trzy i obrót. Obracamy się i z prawej raz i drugi i trzeci i czwarty do środka. Dwa, trzy, cztery, lewa, prawa, na zewnątrz, dwa, trzy kroczki, prawa, lewa, raz, dwa, trzy, cztery, obracamy się i przeplatamy z przodu, z tyłu, w bok, drugi raz, trzeci raz, trzy do środka i przełożymy pierwszy raz, drugą, drugi raz, trzeci raz, na zewnątrz, raz, dwa, trzy i obracamy się. Pamiętajcie, żeby zwolnić prawą, bo od prawej będziemy zaczynać. Jak tam? Dajemy radę? Spróbujemy razem z muzyką.
Ty i on i ja tańczmy ile siły Bóg nam da.
Środek. Dwa.
Tańczmy wolni i radośni tak.
Na zewnątrz. Dwa.
Tańczmy kolorowi jak ten ptak.
Obrót.
La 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 la, ty i on i ja.
Jeszcze raz. Cztery.
Tańczmy ile siły Bóg nam da.
Środek. Dwa.
Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm.
Na zewnątrz. Dwa. Więc i raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się i przeplatamy.
Co rano ufnie budzisz się, aby przepłynąć nowy dzień, by pewnie kroczyć poprzez słońce, by przerwać ciszę i sprzeciwić się absurdom ramom narzuconych norm.
Drugi raz. Trzeci raz. Do środka. Raz, dwa, trzy. I pierwszy. Drugi. Trzeci. Do tyłu. Raz, dwa, trzy. Obrót.
Nie mówimy głośno, ty i on i ja, tańczmy ile siły Bóg nam da.
I środek. Dwa.
Tańczmy wolni i radośni tak. Tańczmy kolorowi jak ten ptak.
I raz, dwa, trzy i obrót.
La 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 la, ty i on i ja.
Jeszcze raz to samo.
Tańczmy ile siły Bóg nam da.
Do środka.
Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm.
I obrót.
Królowie pewni władzy swej, a my odważnie mówmy nie, by dzieciom naszym stworzyć wolny świat, by zdjąć kajdany, maski i prosto w twarz. Od teraz móc się jasno śmiać od tak. To najlepszy czas, bo ty i on i ja tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy wolni i radośni tak. Tańczmy kolorowi jak ten ptak.
I raz, dwa, trzy, cztery.
La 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 la, ty i on i ja.
Obracamy się. Początek. Do środka.
Tańczmy ile siły Bóg nam da.
Na zewnątrz.
Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm.
I raz, dwa, trzy, cztery. Obracamy się i
W jednomyślności zobacz cel, to w nas jest siła, więc się śmiej i poczuj teraz puls miłości, jak płynie poprzez morze naszych ciał. Do nas należy przecież cały świat, taki piękny nasz, bo ty i on i ja tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy wolni i radośni tak, tańczmy kolorowi jak ten ptak. La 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 la, ty i on i ja. Tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm.
Przeplatamy.
Pochwyćmy iskrą dłonie swe i mocno tak trzymajmy je.
Drugi. Trzeci. Do środka.
Otulmy świat naszą miłością. Z wdzięcznością i szacunkiem kręćmy się. Spokój, harmonia da ci szczęście twe. Radość w całym świecie. Ty i on i ja tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy wolni i radośni tak. Tańczmy kolorowi jak ten ptak. La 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 la, ty i on i ja. Tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm. Wznieśmy się wspólnie ponad to, dotknijmy chmur w marzeniach, bo jesteśmy silni tak jak Stwórca. Jak jedno plemię móc po tęczy przejść, zobaczyć, poczuć to, co ważne jest. Tu i teraz razem ty i on i ja, tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy wolni i radośni tak. Tańczmy kolorowi jak ten ptak. La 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 la, ty i on i ja. Tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm. Ty i on i ja, tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy wolni i radośni tak. Tańczmy kolorowi jak ten ptak. La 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 la, ty i on i ja. Tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm. Ty i on i ja, tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy wolni i radośni tak. Tańczmy kolorowi jak ten ptak. La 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 la, ty i on i ja. Tańczmy ile siły Bóg nam da.
I poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm. Ty i on i ja, tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy wolni i radośni tak, tańczmy kolorowi jak ten ptak. La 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 la, ty i on i ja, tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm. Ty i on i ja, tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy wolni i radośni tak, tańczmy kolorowi jak ten ptak. La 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 la, ty i on i ja, tańczmy ile siły Bóg nam da. Tańczmy i poczujmy puls naszych ciał, jak serca grają jeden rytm.
I to jest właśnie choreografia Cezarego Cesarza do muzyki, słów, śpiewu Cezarego Cesarza. Piosenka nazywa się Tańczmy ile sił i tańczmy ile sił. Bardzo Czarkowi, Czarku, mam nadzieję, że oglądasz. Bardzo Ci dziękujemy i za piosenkę, i za piękne słowa, i za piękny taniec. A my tańczmy, nieśmy go dalej w świat. Życzę Wam miłego popołudnia, wszystkiego dobrego. Zapraszam serdecznie za tydzień. Trzymajcie się zdrowo.